Ja z każdej strony te kwiatki musiałam układać, wiecie, tak w kółko. I tyle czasu mi zajęło, że ja to rok robiłam. Wyobrażacie sobie? <laughs> Kręciłam cały czas kulki z bibuły.
A ciocia wygrała?
No trzecie miejsce. Ale ja byłam bardzo zadowolona, że ją po prostu ukończyłam, słuchajcie.
I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Pokój i?
Dobro.
Słuchajcie, na początku mam dla was zagadkę. Jak myślicie, co to jest?
Latarka.
Tak, super. A to?
Kartka.
Zobaczcie, czy domyślacie się, jak tutaj rozwiązać tą zagadkę?
Tak.
Tak?
Poświecić na kartkę. No.
Skąd wy to wszystko wiecie?
<laughs> Nie wiem.
Tak, zgadza się, no.
Ja tam widzę coś, co tam jest.
Ja też.
No właśnie, ale tak niewyraźnie jest, nie? Zobaczcie. Niewyraźnie, a latarka nam w tym pomoże. Dobra, to słuchajcie, trzymajcie kartkę. Może Klara poświecisz im latarką, co? Żeby oni odkryli i odczytacie hasło. No. Wiesz jak, czy nie?
Tutaj się wciska chyba.
A, no właśnie, to nie taka latarka.
Że Spróbować, mogę zobaczyć?
Co?
Ara?
O, działa?
O. Klara da radę.
O, działa, super. Od spodu, Klara, spróbuj. Oni będą ci trzymać kartkę. Zobacz, zobaczcie, tak trzymajcie kartkę.
Ja tam widziałam coś.
A Klara od spodu, od spodu kartki. O, mocno przytkaj, żeby wiedzieli. Widzicie?
Ale to jest odwrotnie.
Literki?
Nie, to jest dobrze.
Pokaż. Dobrze, dobrze, no.
Wie...
No i Klara, przesuwaj.
Ki... Wielki Post.
Dobra, i coś jeszcze jest?
Wielki Post. Myk. Jeden piętnaście.
Dobra, to jeszcze raz. Jakie jest hasło?
Wielki Post.
M, K, K,
Mypy. Jeden.
M K, tak? M K jeden piętnaście.
piętnaście.
Dobra. To pamiętacie, co ten skrót? Do czego on się odnosił?
Yy...
Ostatnio też rozmawialiśmy na tym, na ten temat.
Ja nie wiem, bo mnie nie było.
Ja, ja pamiętam, ja pa, wiem, ale nie pamiętam, jak to ten.
Skrót Ewangelii, tak?
No tak.
Ewangelia według świętego Marka, rozdział pierwszy, werset piętnaście. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Bogu niech będą dzięki.
To tak jak zagadka brzmiała, przypomnijcie mi hasło.
Wielki Post,
Wielki Post.
Post.
Starczy, no, Wielki Post. I słuchajcie, powiedzcie mi, co to znaczy pościć? No, Anielka?
że na przykład pościć, yy, że Nie będę jadła na przykład słodyczy.
Mhm. Super. Julek?
Że nie będzie się grało.
Nie będzie się grało, no. Klara?
I nie będzie się oglądało w telefonie.
No właśnie, czyli to jest taka forma odmawiania sobie czegoś, nie?
Właśnie to powiedziałem.
Czego coś jest dla nas przyjemne i dobre. Super. A...
Przyjemne i złe.
Aha, no bo granie to, że to dlatego? Czy dlaczego złe?
Słodycze są złe dla nas, bo psują zęby.
Ale dobre.
Granie.
Dobra, a czy wiecie, kiedy zaczyna się Wielki Post?
Y, nie.
Kiedy go zaczynamy? Jest taki... No, Anielka?
W środę?
Środę? A co to znaczy? Czemu środa akurat?
No bo o środę się zaczyna
Co w tą środę? Ale co się takiego dzieje? No, chcecie podpowiedzieć?
mhm.
To to jest środa. Gdzie?
Popiercowa.
O, właśnie, popielcowa. I co w tą środę się robi? Co ksiądz takiego robi, słuchajcie?
Y,
Klara?
Ksiądz i głowa.
Co na głowę daje?
No taki jakby popiół.
popiół.
Popiół. A wiecie skąd, z czego jest zrobiony ten popiół?
Ja wiem, z kwiata takiego.
No. No, powiedz Klara, co chciałaś powiedzieć?
Z takiej rośliny jakby coś w środku.
Mm, to słuchajcie, ja też się kiedyś zastanawiałam, jak byłam mała i myślałam, że to tak z pieca wyciągają, <laughs> to się rozpala.
Ja też tak myślałam.
Ale to nie taki. To jak y, po prostu z poprzedniej niedzieli palmowej pali się te palemki poświęcone i z tego powstaje właśnie popiół, którym ksiądz posypuje nasze głowy. Do czego przygotowuje nas Wielki Post? Do jakiego święta? No, Anielka?
Do
Zapomniałaś? No, Klara?
Do Bożego Narodzenia?
Nie, innych święta.
Wielkanocy?
Tak, Wielka. Też chciałaś powiedzieć, Julek?
Powiedzieć.
Tak? Zgadza się, Wielkanocy, czyli Zmartwychwstania Pańskiego. Pięknie. A powiedzcie mi, ile dni trwa post? Wiecie?
Nie wiem, nie wiem.
No, Anielka?
czterdzieści jeden.
No, troszkę mniej.
czterdzieści.
czterdzieści. Klara? Chciałaś powiedzieć to samo, czy coś innego?
Sześć.
Nie, czterdzieści. Poprawna odpowiedź to jest czterdzieści. A wiecie dlaczego czterdzieści? Dlaczego akurat czterdzieści? No, Julek?
Bo przez czterdzieści dni Jezus y, szedł przez pustynię.
Właśnie na pustyni, zgadza się. No, naprawdę wiele wiecie. Okej, a powiedzcie mi, e, czy znacie takie słowo, określenie jak post ścisły? E, on polega na powstrzymywaniu się od jedzenia pokarmów mięsnych z wyjątkiem ryb. I też od ilości tych posiłków, bo jemy jeden pełen, jeden posiłek do syta, tak? Czyli jeden pełny posiłek i tak, jeden duży i, i dwóch mniejszych, tak?
Czyli duży? Dwa małe.
Zgadza się.
I ona obowiązuje, słuchajcie, od osiemnastego do sześćdziesiątego roku życia, ale taka wstrzemięźliwość od mięsa od ukończenia czternastego roku życia, ale co nie wskazuje na to, że wy jako dzieci też możecie taką wstrzemięźliwość y, objąć, tak? Na przykład słodyczy sobie robić, tak? Albo jakichś na przykład chipsów, tak? Dobrze. Tak, Julek, może...
Ale w tym poście niedziele się nie liczą podobno.
Zgadza się, no. Właśnie to jest to, że mamy czterdzieści dni postu. Dobrze, Julek, przypomniałeś mi.
Bez niedziel.
Tak, ale bez niedziel. Bo niedziela to jest niedziela radości, tak? Gdzie świętujemy... Mm, świętujemy... Co świętujemy?
Że Bóg zmartwychwstał.
Tak. Wielki Post kiedy się rozpoczyna? Mówiliśmy na początku.
A, w środę.
W środę, tak, środę popielcową i obowiązuje jeszcze w jeden dzień Wielkiego Postu i jest nim, ktoś wie?
Sobota?
Nie. Klara?
Niedziela?
Też nie. Niedzielę nie pościmy. No, Anielka?
Y, piątek albo czwartek.
Piątek. Wielki Piątek.
Chciałam to powiedzieć.
Tak? Super. <clears throat> Bo Wielki Piątek, wiecie co się wydarzyło? Takiego przykrego.
Ja wiem.
Przykrego, ale też no, niesamowitego wykaz miłości do nas. Anielka?
Y, że y, Pan Bóg y, wziął te wszystkie grzechy, co my grzeszyliśmy i poszedł na krzyż.
Pan Jezus, tak?
Mhm.
Umarł za nas, no. Zgadza się, za nasze grzechy. Niesamowicie nas kocha, prawda? No. Słuchajcie, kolejnym takim punktem to chciałabym was zapytać, czy wiecie, jakie są symbole Wielkiego Postu? Na przykład, po czym rozpoznajemy, że jest ten Wielki Post? Macie jakieś pomysły? Klara?
Po kalendarzu.
Kalendarzu? I co w tym kalendarzu?
No takie napisy, co na przykład się zbliża Wielki Post.
Mhm, taki kalendarz po prostu. No dobra, Julek?
Po tym, że y, ludzie nie robią niczego złego.
Mm, no też w sumie, prawda? No, Anielka?
Ja nie wiem, ale chyba, że jak zakrywają krzyże w kościele?
Tak, zgadza się. A wiecie dlaczego?
Dlaczego?
No bo to jest taki, on jest symbolem żalu, ale też e, pokuty. Jaki tutaj kolor? Zobaczcie, jaki mamy kolor?
Fioletowy.
Fioletowy, no właśnie. I wtedy księża też zakładają, słuchajcie, fioletowe. Wiecie, jak to się nazywa?
Y, takie chusty i szaty.
Chusty.
To się nazywa ornat. Ta szata, szata nazywa się ornat, słuchajcie.
Na głowę.
Tak?
A szaty też.
Szata, no nie, to białe, które jest pod ornatem księdza, to się nazywa alba. A czarne,
Nie, mi, mi chodzi to na.
no to jest właśnie ornat. Wiesz? To się nazywa ornat. A jest pod, pod albą białą, tak? Ale jeszcze ksiądz ma czarną, czyli sutannę.
Zielony?
Tak? Czarna jest sutanna, na to zakłada białą albę i na białą albę fioletowy ornat. Tak?
Mhm.
Dobra. A też jest taka ważna y, rzecz w niedzielę. Nie śpiewa się pieśni Chwała na wysokości Bogu i zamiast Alleluja śpiewa się Chwała Tobie Królu Wieków albo Chwała Tobie, Tobie Słowo Boże. Tak? A słuchajcie, czy znacie może jakieś specjalne nabożeństwa, kiedy są w Wielkim Poście? Znacie jakieś nabożeństwa? W piątek, słuchajcie.
A, ja wiem.
No, Anielka.
Yy, jak Pan Jezus umarł na krzyżu?
No i coś z tym krzyżem coś związane? Wiecie, jak to się nazywa?
Yy, jak?
<laughs> Bo ja wam podpowiadam.
<laughs> No tak.
Droga krzyżowa. Tak? I ona jest każdy piątek. Tak? Dobra, a w niedzielę? Wiecie, jak jest nabożeństwo, to się śpiewa. Takie pieśni. Kojarzycie? Gorzkie żale. Słuchajcie.
A, no tak.
Czyli w piątek mamy co?
Yy, ten, ten, ten.
Sobota?
Droga krzyżowa. <laughs> Sobota.
<laughs> Po piątku jest sobota. I w niedzielę?
Yy, goskie żale.
Gorzkie żale. Dobra, to to są te dwa nabożeństwa, tak? W których możemy uczestniczyć. I bardzo Was do tego zachęcam, słuchajcie. Okej. To słuchajcie, mam dla Was do wykonania takie kalendarze wielkopostne. Ale uwaga, uwaga, proszę Klara. Podaj tam Anielka. O, do końca podajcie. Dobra, do Anielki i Klarcia. Z tym, że zobaczcie, co tam jest. Może ktoś chce przeczytać, co tam jest napisane? Zaczynamy od dołu.
Yy, środa popielcowa ścisła post.
Ścisły post, tak? I w tym ścisłym poście, nie, czekaj. I tej środy popielcowej, to kiedy ksiądz posypuje nam głowy, tak? Popiołem. Okej. A słuchajcie, a w takich prostokątach co jest napisane?
Yy,
Julek?
Pierwsza niedziela Wielkiego Postu.
No i tak jest druga niedziela Wielkiego Postu, trzecia niedziela,
trzecia,
Czwarta, piąta, szósta.
czwarta, piąta, a szóstą, słuchajcie, jest...
czwarta, piąta.
Co tam jest napisane?
Palmowa, zrób,
Niedziela Palmowa z
Niedziela Palmowa.
zrób własną palmę.
Własną palmę. Słuchajcie, i to jest pierwsze wasze zadanie. Zrobić palmę, tak? Ale tak będzie niedziela palmowa, dobra? Jak dojdziecie do tego dnia, to zrobicie w domu swoje własne palmy. Ja, słuchajcie, wiecie co wam opowiem. Kiedyś jak byłam w podstawówce, to był konkurs robienia właśnie palemek. I ja robiłam z takich kuleczek, z bibuły skręcałam takie kuleczki. I słuchajcie, tak to długo mi szło, że nie wyrobiłam się i musiałam robić cały rok te kulki. Bo cały czas odkładałam i odkładałam i nie mogłam tych kulek, a miałam taką dwumetrową palmę i, i wiecie, do takich kwiatków, one były takiej wielkości, to z kulek były zrobione i ja po prostu te kulki musiałam skleić, żeby powstał taki kwiatek.
No.
Taki malutki.
No takie malutkie, a dwumetrowa była palma, więc ja z każdej strony te kwiatki musiałam układać, wiecie, tak w kółko. I tyle czasu mi zajęło, że ja to rok robiłam. Wyobrażacie sobie? <laughs> Kręciłam cały czas kulki z bibuły.
A ciocia wygrała?
No trzecie miejsce. Ale ja byłam bardzo zadowolona, że ją po prostu ukończyłam, słuchajcie. Wiecie, jak byłam szczęśliwa? No, bardzo. Wielki Czwartek Pan Jezus ustanowił Eucharystię, tak? To była pierwsza msza, którą Pan Jezus odprawił z kim?
Z Jezusem?
Pan Jezus. Z kim?
Z księdzem.
No, Julek?
Z apostołami.
Tak, a ilu było?
Dwunastu.
Dwunastu. Dobra, czyli tam rysujemy y, Eucharystię po prostu, tak? Zobaczcie, ja na przykład ją narysowałam tak, czyli kielich i hostię, tak? Możecie tak samo, ale możecie y, na przykład coś innego, co uważacie do, do tej Eucharystii. Dobrze. A Wielki Piątek to, jak mówiliśmy, co się wydarzyło?
Yy...
Co takiego Pan Jezus zrobił dla nas?
Zmartwy.
Zmartwychwstał.
W piątek.
Umarł za nasze grzechy.
Tak, umarł za nas na krzyżu. No to czyli co tam można narysować?
Yy, umie...
Krzyż.
Krzyż.
Krzyż z Jezusem?
Można, tak, krzyż z Jezusem. Super.
Albo smutnego ludzika.
No też możesz. Wielka Sobota? Okej. No to Wielką Sobotę adoracja jest grobu, tak? Więc tam możemy narysować po prostu, tak jak Klara mówiła, na przykład świeczki, nie? Świeczki. I zobaczcie, ja narysowałam mm, taki kamień, nie?
Taki grób.
Skałę i kamień, no. Dobra, i Niedziela Zmartwychwstania.
Pan Jezus.
Pan Jezus zmartwychwstały, tak? Tak jak objawił się uczniom. No to słuchajcie, chciałabym, żebyśmy teraz tutaj narysowali e, te znaki tutaj, tak? Wielki Czwartek, Wielki Piątek, Wielką Sobotę i Niedziela Zmartwychwstania. Dobra? Żeby było nam łatwiej. Dobra, to bierzemy się do pracy. Kochane dzieci, zachęcam Was, abyście w domu stworzyli własne kalendarze wielkopostne i zapraszamy Was na kolejny odcinek. Pokój i...
Dobro!
Koniec!
Yeah.
Nie.
Jak nie? Za miesiąc się widzimy.
Nie jeszcze.